Od ostatniego święta naszej formacji minął rok. Rok pełen nowych wyzwań związanych z COVID dziewiętnaście, które wymagały wsparcia i wypracowania zupełnie nowych rozwiązań i scenariuszy działań. Dbając o bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu, policjanci głównie pionu prewencji Komendy Powiatowej Policji w Legionowie oraz podległych komisariatów w czasie ostatnich dziesięciu miesięcy skontrolowali osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt jeden osób objętych kwarantanną lub izolacją domową w związku z pandemią. Średnio dziennie mundurowi odwiedzili dwieście czterdzieści siedem osób. Choroba nie ominęła również policjantów i pracowników naszej jednostki. W ciągu ostatnich jedenastu miesięcy czterdziestu ośmiu policjantów i dziewięciu pracowników zostało objętych kwarantanną, zaś w izolacji domowej przebywało pięćdziesięciu funkcjonariuszy i dziesięciu pracowników policji. Należy tu podkreślić, iż część policjantów kwarantannę odbywała więcej niż raz. Kierując się mottem pomagamy i chronimy, mimo dodatkowych obciążeń związanych z pandemią, którym musieliśmy sprostać, niezmiennie realizowaliśmy nasze dotychczasowe zadania, pomagając i chroniąc mieszkańców powiatu legionowskiego, dbając, aby nasz powiat był miejscem bezpiecznym. Zaangażowanie policjantów w dbałość o bezpieczeństwo znajduje swoje odzwierciedlenie we wzroście wykrywalności sprawców przestępstw. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Komenda Powiatowa Policji w Legionowie uzyskała najwyższą w garnizonie stołecznym wykrywalność sprawców kradzieży z włamaniem, która obecnie utrzymuje się na poziomie siedemdziesiąt jeden przecinek sześć dziesiątych procent. Przy czym jednostka będąca na drugim miejscu w garnizonie ma wykrywalność mniejszą o ponad szesnaście punktów procentowych. Wysokie drugie miejsce wśród jednostek policji garnizonu stołecznego zajęliśmy w ujawnianiu sprawców kradzieży i kradzieży z włamaniem do pojazdów, uzyskując wykrywalność na poziomie pięćdziesięciu ośmiu przecinek trzy dziesiątych procent, co do roku dwa tysiące dwudziestego daje wzrost o ponad osiem punktów procentowych. Na tym samym miejscu klasyfikujemy się pod względem wykrywalności ogólnej liczby przestępstw najbardziej uciążliwych dla społeczeństwa, uzyskując poziom sześćdziesięciu przecinek jednego dziesiątego procenta.
Szanowne policjantki, policjanci, pracownicy policji. W tym wyjątkowym dniu, w roku sto drugiej rocznicy powstania Policji Państwowej, pragnę na wasze ręce złożyć wyrazy olbrzymiego uznania. Służba policyjna jest pełna napięć i stresów, ale to właśnie wy podejmujecie trafne decyzje, których często stawką jest zdrowie i życie ludzkie. Z tego miejsca pragnę zatem podziękować wam wszystkim za trud i serce włożone w codzienną, naznaczoną walką z epidemią i pracę i służbę. Słowa podziękowania kieruję również do waszych bliskich, którzy na co dzień są świadkami waszych radości, smutków, wspierają was, rozumieją jak nikt inny i pozwalają zdystansować się od otaczającej nas rzeczywistości. Drogie koleżanki i koledzy, w tym szczególnym dniu pragnę złożyć wam serdeczne życzenia nieustającego zdrowia oraz wytrwałości w realizacji wszystkich planów. Życzę wam poczucia spełnienia, tak w życiu zawodowym, jak i osobistym, wzajemnej życzliwości, wytchnienia po każdym ciężkim dniu służby. Szanowni Państwo, święto naszej formacji to również okazja do złożenia serdecznych podziękowań władzom samorządowym, które przekazując kwotę stu czterdziestu tysięcy złotych na służby ponadnormatywne oraz kwotę dwóch tysięcy, która pokryła koszty korzystania ze strzelnicy, przyczyniają się bezustannie do poprawy bezpieczeństwa i dobrych wyników uzyskiwanych przez nasze jednostki organizacyjne. Dziękuję lokalnym samorządom, że wspierają wszelkiego rodzaju inicjatywy informacyjno-edukacyjne podejmowane na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie naszego powiatu. Dziękuję za dostrzeżenie trudu naszej codziennej służby oraz za przekazanie przez starostę legionowskiego, pana prezydenta miasta Legionowa, burmistrza miasta i gminy Serock, wójtów gmin Jabłonna, Nieporęt oraz Wieliszew łącznej kwoty blisko sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych na nagrody dla wyróżniających się policjantów za ich szczególne zaangażowanie, profesjonalizm i sumienność w realizacji zadań na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu legionowskiego, zarówno w służbie, jak i poza nią.
Z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować za współpracę na rzecz poszanowania prawa na terenie powiatu legionowskiemu, kierownictwu i prokuratorom Prokuratury Rejonowej w Legionowie, prezesowi, sędziom oraz kuratorom Sądu Rejonowego w Legionowie. Za stałą, dobrą współpracę dziękuję serdecznie komendantom i funkcjonariuszom policji sąsiednich jednostek, Państwowej oraz Ochotniczej Straży Pożarnej, Strażom Miejskim i Gminnym, dowódcom jednostek wojskowych, Straży Granicznej, Służbie Zdrowia, przedstawicielom duchowieństwa oraz wszystkim, którzy dzielą z nami trud codziennej służby.